Witam w nowej recenzji na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie zestaw siedem jeden trzy jeden dwa ekimu The Mask Maker, składającego się z dziewięćdziesięciu czterech elementów i z ceną wahającą się w okolicach sześćdziesięciu złotych. Ekimu posiada standardową artykulację w rękach i nogach. Tutaj, tutaj i tutaj. Tu, tu i tu. I w głowie jeden. Posiada on jeszcze parę dodatkowych punktów artykulacji w tarczy, w naramiennikach. Utrzymany jest, jak widać, w kolorystyce transparentno-błękitno-złotej. Od tyłu ma fajnie zabudowane plecy, to co się dało zabudować, bo to jest oczywiście gearbox, który od razu zaprezentuję, jak działa. Ekimu ma zielony rdzeń z oczami. To jest jeszcze ten stary rdzeń. To jest ten z dwa tysiące piętnastego. Ekimu też posiada dwa równe, dwie równe ręce. Tutaj posiada taki transparentny element, a tutaj taki szary. Co sprawia, że Ekimu w tej ręce może robić coś w tym stylu. A w tej ręce ma to trochę, że tak powiem, normalniejsze. Bardziej normalne, o. Ale moim zdaniem lepiej wygląda ta, to błękitne ramię. Yy, tors Ekimu tworzy głównie ten wielki klocuch, który fakt jest ładnie wyozdobiony. Są to oznaczenia Toamata, wszystkie z pierwszej generacji. I pokażę szybko, jak wygląda Ekimu bez tego klocucha. Tak. No, trochę zasłania.
Ekimu, z tego co widziałem, jest mniejszy od innych Toa dwa tysiące szesnaście, ale szczerze mi to nie przeszkadza, bo żadnego z tych Toa nie mam zbudowanych. Większość poszła na maczutę. Ekimu ma dodaną jeszcze do zestawu oto taką maskę Umaraka łowcy w kolorystyce transparentno-czerwono-metalowej. Bardzo ładna. A drugą maską w zestawie jest maska Ekimu. Ta sama co w dwa tysiące piętnastym, tylko w kolorystyce transparentno-błękitnej. Ma, te, ona sam, ma ona te same zdobienia. Wszystkie takie same napisy. Tylko że jest w kolorze transparentno-niebieski. Od, od tyłu jak wyglądają obie maski. Jeszcze pokażę, jak Ekimu wygląda w złotej masce. No zdecydowanie lepiej wygląda chyba w tej niebieskiej moim zdaniem. Teraz sobie porównamy Ekimu do innej postaci z Bionicle. Trochę większej, a dokładniej do Tumy z dwa tysiące dziewiątego roku, pier- pierwszej serii Bionicle. Tuma jest wyższy, jak widać, bo nie mieści się w kadrze. Chciałem go po prostu porównać do czegoś, żeby było mniej więcej wiadomo, bo nie mam za bardzo nic pod ręką, co by było ciekawsze do pokazania. Bo mniejszy Ekimu poszedł na maczutę. Ekimu ma dwie bronie. Młot, który jest bardzo fajnie wykonany z, tej, z tego elementu kryształowego i tego naramiennik, naramiennika, z reguły jest wykorzystywany jako naramiennik przez Dartha Vadera na przykład. Ale ta część młota jest strasznie nie, niedorobiona. Mogłaby być jakoś ze, tutaj ze, zaślepiona jakimiś... No mogło być to zrobione o wiele lepiej. Nie wiem, nie wiem, nie mam za bardzo elementów, żeby to zrobić, ale no, no mogło być, być to lepiej zrobione. Drugą bronią jest tarcza, która jak się patrzy od tej perspektywy trochę głupio wygląda, ale ma mniej więcej taki zakres ruchu. Można nią kręcić, ale nie jest to jakoś luźny bardzo pin, więc sama się nie kręci.
Ekimu ma też drugą funkcję związaną z drugą funkcję zabawową, a dokładniej ruch w torsie. Może powalić tumę, chyba. Nie sprawdzałem tego. A jak nie w ten sposób, to ma jeszcze drugą funkcję, którą już pokazywałem. No. No i to są dobre strony Ekimu. Ma on fajną kolorystykę, fajn, dosyć fajną broń. Ale teraz czas przejść do czegoś gorszego. Jego nóg. Bo na kamerze tego trochę nie widać, ale jego nogi są strasznie małe w porównaniu do torsu. Są on, o naprawdę niewiele dłuższe niż ręce. Same nogi są fajnie uzbrojone. O, uzbrojone. No fajnie nieopancerzone, ale no są krótkie. Ta, ta nakładka mogła być dłuższa o jeden, a to dłuższe o jeszcze jeden. To mógł, to mógł być element, który ma tutaj jeszcze z tej strony dnie, dziurkę na pina. Żeby był po prostu większy. Ekimu był trochę wyższy na nogach. Sam Ekimu w fabule, przechodząc teraz do innego tem- do trochę milszego tematu, Bionicle generacji drugiej, był mędrcem. W tej formie wystąpił tylko w tam ostatnich odc- ostatnim odcinku, czy w dwóch ostatnich odcinkach Journey to One. Był mędrcem, twórcą masek, bratem Makuty. Moim zdaniem Ekimu jest dobrym zestawem. Żegnam się. Cześć.